Barbie, Barbie, proszę cię, nie mam już siły jeść tego śniadania. Brzuch mi zaraz pęknie. O, i jeszcze lupa się przyda. Co? Chelsea? Przecież ty nic nie zjadłaś. No zobacz na twój talerz, jest bardzo, ale to bardzo pełny. Wypełniony po brzegi wręcz bym powiedziała. Nic tu nie zniknęło. Nie myślałam, że lupa przyda mi się tak szybko. No zobaczmy. Pięknie. Nawet liczba okruszków się nie zmieniła. Jak zjesz połowę, wtedy pójdziemy i będziesz przede wszystkim mogła odejść od stolika, ale nie możesz wyjść bez śniadania. Pamiętaj, wszyscy będziemy na ciebie czekać. No świetnie, ekstra. Teraz będę musiała zjeść aż połowę. Uhu, słuchajcie tego, jaką świetną ofertę znalazłam last minute. Basen, wielka plaża, prywatna, oczywiście drinki do woli, lemoniady, przystojni koledzy, uhu. Barbie, kiedy możemy jechać? Zostały jeszcze dwa wolne terminy. Trochę mnie zaskoczyłaś. A na kiedy to? Może akurat będę miała wolne dni. W sumie to dzisiaj, teraz, zaraz, albo po południu. Nie wiem, co wolisz. No, muszę przyznać, mój fryzjer się popisał. <laughs> O nie, zbiłem lustro. Tylko nie to. Przecież to są same nieszczęścia, jak lustro spadnie. Och, muszę się dopytać Barbie, Barbie.
Co wolę? Przecież umawialiśmy się na rodzinny spacer do lasu albo jeszcze dalej nad jezioro. O nie, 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 nie ma opcji. No nie, Barbie, przecież to jest super oferta. Wiesz, jak ciężko coś takiego znaleźć? A akurat dzisiaj mamy wolne. No Barbie, mogłabyś chociaż raz zmienić zdanie. Nie, nie ma opcji. No nie, ja zwariuję. Okej, dobra, idziemy do nudnego lasu.
Barbie, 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 chodź szybko!
A tobie co się stało? Masz taką minę, jakbym... Nie wiem, jakbyśmy... Nie no, nie wiem. Musisz mi powiedzieć, co się stało.
Barbie, w sumie głupia sprawa, ale kiedyś tyle razy mi to mówiłaś i teraz, no, to się wydarzyło i sam nie wiem, co o tym myśleć.
Ken, spokojnie. Powiedz mi wszystko, co się stało. Szybko! O, chyba się Barbie robi nerwowa. Wkurzyłam ją ja, wkurzyła ją Skipper, teraz Ken. Chyba będę musiała zjeść wszystko, bo tak to mnie nie wypuści.
No dobra, przyznam się, tylko mnie nie bij.
<laughs> Och, przestań. Dobra, no mów, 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 szybko, bo zaczynam się naprawdę denerwować. Co się stało?
Bo zbiłem lustro. Wiem, że to twoje, ale przepraszam, odkupię ci. Tylko chodzi mi o to, jak mówiłaś mi, że to przynosi nieszczęście. To znaczy nieszczęście, wiele lat nieszczęścia. Powiedz mi, że to się nie sprawdza. Wiesz, że ja jestem trochę przesądny. Jak o tym sobie przypomniałem, to aż mnie skręciło w żołądku.
Co? Zbiłeś lustro? O nie, to na szczęście pewnie i na nas przejdzie.
Przecież mieszkamy z tobą.
No pięknie, a tak wszystko było super. Och, Ken, musiałeś zbijać to lustro. Tyle razy Barbie ci mówiła, żebyś uważał. Dobra, zbierajmy się. Nie mamy tyle czasu, musimy iść do lasu.
Barbie? Ale czemu nic nie mówisz? Och, to jest jeszcze gorsze. No mów, nawet mnie wyzywaj, ale powiedz coś do mnie.
O, Barbie milczy? To już jest nieszczęście. Będzie coraz gorzej i to przez najbliższe kilka lat. Ken, dzięki!
No przecież to niechcący zrobiłem. No dobra, chodźcie za Barbie, żeby się nam nie zgubiła. To dopiero byłoby nieszczęście.
Kto wie, przynajmniej nie musiałabym jeść śniadania. O dobra, nie przesadzam. Idę. Ja już gotowa. Gdzie jesteście?
To co? Wszyscy są? To ruszamy. Barbie, Barbie, czekaj! Nie ma jeszcze Chelsea. Czemu jej nie zauważyłaś? Przecież tylko w czwórkę idziemy. Łatwo zobaczyć, że nie ma jednego z nas. Przepraszam, zamyśliłam się. Chelsea! Chociaż moment, moment. A gdzie wy macie swoje plecaki? Przecież zostawiłam wam wszystko w salonie. No co się tak na mnie patrzycie? Gdzie je macie?
Okej. Nie mówiłaś nam o tym. Barbie, nie patrz się tak na mnie. To nie jest nic związane ze mną. Dobra, już idę po plecaki.
Na mnie nawet nie patrz, nic ci nie zrobiłam, ale twojego wzroku się faktycznie można przestraszyć. Barbie, przestań już. Jestem! Zdążyłam? O, jeszcze jesteście. A gdzie jest Ken? Coś się z nim stało? Ktoś go porwał? No, widzę, że ty też zapomniałaś swojego plecaka. Szorujcie już do domu. Bez plecaków nie wychodzimy. Przecież niczego nie będziemy ze sobą mieli. No, wreszcie wszyscy są. Liczymy. 1, 2, no i trzeci Ken. Świetnie, wszystko macie, woda jest, to co? Ruszamy. Raz, raz i będziemy na super spacerze. Zobaczycie, jakie są piękne widoki. Chodźcie, co się tak patrzycie? Ken, czy mi się tylko wydaje, czy Barbie zachowuje się dziwnie? Powiedziałabym, że nawet bardzo dziwnie. Ona tak się nigdy nie zachowywała. Taka, no jest dziwna. Ale chodźcie, nie możemy jej zgubić. Wow, Ken, chyba o tym placu golfowym mi mówiłaś, prawda? No chodź, zobacz.
Tak, to był ten. Och, pamiętam ten mecz. Było chłodno, padało, czasami wyszło słońce, ale emocje były. To były mistrzostwa.
No i co, i co? Nigdy mi tego nie opowiadałeś.
Ach, stare czasy, nie ma o czym gadać.
No jak to nie ma? Przecież jestem ciekawa, co się wtedy wydarzyło? Taka pogoda, tyle emocji, mistrzostwa. No, co tam się działo? <laughs> Po prostu Ken przegrał, dlatego nigdy o tym nie słyszałaś. Nie lubię o tym mówić. Dobra, nieważne, chodźcie.
Ken, czy mi się tylko wydaje? Czy Barbie?
Niestety, mam to samo wrażenie. Chyba mi robi na złość. Och, świetnie. Zaczyna się moje nieszczęście. To znaczy pasmo nieszczęść. Och, chciałbym się gdzieś schować na te kilka lat.
Ta, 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 ta. A wy co? Chodźcie, zaraz nam Barbie ucieknie. Ona ma rację, trzeba iść. Trudno, musisz się jakoś z tym pogodzić, że nie będzie dla ciebie miła. Może się potem przynajmniej dowiemy, o co jej dokładnie chodzi. Może wcale nie o to lustro.
O, patrzcie, powiększają pole golfowe. Aż mam chęć znowu zagrać.
Ken, nie mamy czasu na te wszystkie pierdoły. Przecież czeka na nas wyprawa, a nie jakieś marne pole golfowe. Chodźcie. Dobra, przestałam mieć jakiekolwiek wątpliwości. Barbie jest na ciebie taka zła, że sobie po prostu tego nie wyobrażam. To wykracza poza skalę.
W sumie to wiedziałem, że jest źle, ale że aż tak, tego by się nikt nie spodziewał. Dobra, chodźmy szybko.
No dobra, masz rację, trzeba za nią biec, ale ona dzisiaj szybko biega. Wow, patrzcie tam, tam wysoko. Też bym się chciała kiedyś przelecieć takim samolotem. Przecież to musi być super. No, Chelsea, może kiedyś, ale teraz najważniejsza jest wyprawa. Szybko, szybko, idziemy. No dobra, już dobra. Nawet nie mogę pooglądać samolotu. Najważniejsza wyprawa, bla, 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 bla. <laughs> No, tu wreszcie mi się podoba. Tutaj możemy sobie przysiąść, zatrzymać się, zrobić sobie jakieś może kiełbaski wieczorem. Och, tego było mi trzeba. Szum lasu, ten zapach. Chodźcie szybciej. Co wy tak dzisiaj wolno idziecie? Uhu, tutaj jestem. Och, tylko Chelsea mnie widzi, a niby najmniejsza. Ken, no spójrz na mnie, halo, macham do ciebie. O ja cię, ładnie tu, ale strasznie daleko. Nie wiem, czy dam radę wrócić. Och. Biedna Chelsea, ja mam dłuższe nogi, a idzie mi znacznie gorzej. Och, odpocznij sobie, Chelsea. Później będziemy mogli spokojnie wracać. Wracać? Błagam, tylko nie dzisiaj.
Barbie, powiedz mi, że chcesz tutaj zostać, bo naprawdę nawet ja już ledwo idę.
Te bagaże też dużo ważą. Nie pomyślałaś o tym. Wszystko nam wcisnęłaś, a ty nie nosisz nic. No świetnie.
Tak? No proszę. I co jeszcze chcesz mi powiedzieć? To może ja powiem, nie kłóćcie się. Mamy wyjazd rodzinny, także niech pozostanie w miłej atmosferze. Nie potrzeba nam kłótni. No dobrze, jestem za. Słuchajcie, teraz musimy sprawdzić każde drzewo. Zobaczcie, ile tutaj jest różnych zwierząt. O, pszczoła. O fuj, nie lubię pszczół. Często lubią mnie gryźć, a to tak boli. A tu na dole? O, ja cię fuj, ile to jest różnych dziwnych zwierząt. O, Ken, chyba nie miałeś racji. Zobacz, co tutaj na dole leży. To jest plecak Barbie, czyli też miała coś ze sobą. Niepotrzebnie coś na nią powiedziałeś, wcale to nie była prawda.
Ups, no to cię przepraszam. Myślałem, że nie masz. W ogóle tego plecaka nie widziałem, jak nosiłaś go na plecach. Dziwna sprawa w sumie, ale dobra, niech ci będzie.
Co? Przecież to nie jest mój plecak. Serio, nie wzięłam nic ze sobą, tylko lornetkę i lupę. No i resztę wy macie. To czyj to jest plecak? Kto go tu zostawił i dlaczego? Przecież nie zostawia się swoich rzeczy. To co najmniej dziwne.
A nawet bardzo dziwne. Do kogo on może należeć? Boję się go dotknąć, chociaż wygląda normalnie. W sumie rzucony został pod drzewo, żeby na niego słońce nie paliło. Bo wiecie, w środku by się mogło coś ugotować. Zresztą taki gorący plecak nie jest fajny na plecach. I potem chyba ktoś go po prostu zapomniał. Zajrzyjmy do środka.
O nie! Twoje dzisiejsze dokonanie z lustrem przyprawia mnie o ból głowy.
A skoro zbiłeś lustro, to domyślam się, że w środku, w plecaku nie ma nic fajnego. Wiecie, przecież to aż się prosi o jakieś nieszczęście. Może tam jakieś robaki są, fuj.
Od kiedy ty się brzydzisz robaków? Tego to tak nie do końca rozumiem. Barbie, może jakoś to nam wytłumaczysz? Sama pomyśl, Skipper. Przecież nikt normalny nie zostawia swojego plecaka tak samym sobie. No, tam musi być coś nie tak.
Wow, ale ekstra! Zobaczcie! Chyba Chelsea nie chciała cię za bardzo słuchać. Chelsea, co tam jest? To chyba jakaś taka nowoczesna skrzynia skarbów. Wiecie, co jest w tym plecaku? Chelsea, bardzo mi się to nie podoba. Przecież mówiłam, żeby tego nie ruszać. Ale powiedz, co jest w środku. Skoro nie ma tam robaków, a środek ci się bardzo podoba, to powiedz, co to jest. Sama się zrobiłam ciekawa, muszę wam przyznać. Dziwię się, dlaczego Chelsea nam nie chce nic powiedzieć. No pokaż, co tam jest. Koniecznie musimy to sprawdzić. Co się kryje w tym plecaku? Czym tak się zdziwiłaś? Wypełniony po brzegi. No to spójrzmy. Co tutaj jest? Ciężko się wyjmuje. O jacie, to są lolsy surprise'y. Dzidzia mała. Uuu, czyli ktoś zgubił swoją pluszową zabawkę. Och, szkoda, ale wcale się nie dziwię, że się podobało Chelsea. A to? Co to było? Coś różowego? Och, tak ciężko się wyjmuje. Tego jest za dużo. Ale właśnie to złapałam. Czyżby jakaś opaska? No to sprawdzamy dalej. Zobaczcie, tego jest mnóstwo. Opaskę już mamy, a teraz... Uhu, jakiś piękny naszyjnik. To już chyba nie dla Chelsea. Kto tu ma takie... Wow, to jest dopiero naszyjnik. Przecież to są chyba diamenty. Ale tam jeszcze coś jest w środku. Kolejny, tym razem ze złota. No nie, ktoś tutaj normalnie nosił całą swoją biżuterię. I to jeszcze nie koniec. Wow, ale super torebka. Chyba taka by się bardzo spodobała Barbie. Skipper chyba też. Ona lubi takie rzeczy. A teraz? Dobra, jeszcze coś tam w środku jest. Poczekajcie chwilę. No to sprawdzamy. To jest chyba już ostatnia rzecz, którą znalazłyśmy w środku plecaka. Takie różowe? Co to się tak mieni? Wow! Zobaczcie, w serduszka. To jest chyba jakiś super brokat. Bardzo mi się podoba. Ciekawe, do kogo to wszystko należy.
No, te naszyjniki są po prostu przecudowne. Z chęcią bym któryś przymierzyła. Zobaczcie, jaki się mieni. Jest piękny, złoty. Idealnie by mi pasował do mojej niebieskiej sukienki. Wiecie której? Tą, którą ostatnio kupiłam.
Barbie, ale to są czyjeś rzeczy. Przecież nie możemy ich tak po prostu wziąć.
Jak to? Przecież ktoś je tutaj zostawił. Nic tego nie rozumiem. Przecież, no skoro zostawił, to ich nie potrzebuje. Jakby chciał, to by je odnalazł. A tak to się przydadzą mi. Już wiem, co zrobię. Jakie nowe stylizacje będę miała. A ten brokat, nawet nie wiecie, do czego mi się przyda. Będzie wyglądało ekstra. Moment, moment. Barbie, przecież zawsze mówiłaś mi, że trzeba spróbować odnaleźć właściciela i dopiero jak się nie znajdzie, to można wziąć, no bo coś trzeba z tym zrobić. Tak? Tak mówiłam? Nie pamiętam. Poczekajcie, wezmę tylko jeszcze może... O, ten naszyjnik. Ej, ale mi też mówiłaś, że nie mogę brać cudzych rzeczy, nawet jeżeli je znalazłam. O co teraz chodzi? Czemu ty to wszystko zabierasz i ubierasz na swoją szyję? Przecież nawet ci to nie pasuje. No, ale wiecie, to wszystko jest takie ładne, a ja nie chcę tego zgubić. Przecież to już w ogóle byłby pech. No właśnie, miał być pech, a jest szczęście. Och, Ken, chyba się karta odwróciła. Teraz zbite lustra przynoszą szczęście. Kto by pomyślał? No zobaczcie, jak pięknie wyglądam. Pięknie się mienią trzy piękne naszyjniki. No i oczywiście torebka. Też słodziutka. Halo? Policja? Tak, chciałam zgłosić. Dobrze, już momencik czekam.
Chelsea? Co ty robisz? Czemu zgłaszasz to na policję? Przecież nic nie ukradłyśmy. Tylko znalazłyśmy to w lesie. Nawet nie wiadomo, ile to już leży. I co? Ma znaleźć ktoś inny?
Po prostu chcę się upewnić, czy to, co robisz, jest dobre. Bo mam wątpliwości. Zawsze mówiłaś nam inaczej. Halo? Tak, jestem, cały czas czekam. Znalazłyśmy plecak. Tak, w lesie. I nie wiemy, co z tym zrobić. Co jest w środku? No, taka drobna biżuteria, jakaś mała torebeczka, jakaś mała maskotka. No, z chęcią byśmy to przegarnęły, ale nie wiemy, czy... Aha, aha. Aha, nikt się nie zgłosił. No dobrze, czyli możemy to wziąć. Dobrze, dziękuję bardzo. Do widzenia.
Uhu, świetnie, to w takim razie bierzemy wszystko. Moment, moment, Barbie, możemy to wziąć, ale musimy poczekać 48 godzin, 2 dni i musimy się do niej zgłosić ponownie, żeby zapytać, czy ktoś nie zgłosił, że mu coś zaginęło, właśnie tego typu. Dlatego mnie pytał, co jest w środku. Po prostu mamy to przetrzymać. A jak będziesz miała szczęście i za 2 dni nikt się nie zgłosi, to możemy sobie to wziąć. Świetnie!
No, chociaż Skipper zatrzymała zimną krew.
Oj co? Przecież po prostu mi się te rzeczy bardzo podobają. Och, macie rację. Za bardzo na nie tak patrzyłam, a nie patrzyłam na to, że ktoś to mógł zgubić. No dobra, w takim razie poczekamy 2 dni, a jak nie, to będę się cieszyła nową biżuterią. W takim razie kończymy nasz odcinek. Ciekawi jesteście, czy uda nam się zatrzymać te rzeczy? To oglądajcie kolejne odcinki, tam wszystko się wyjaśni. A dzisiaj na koniec mam dla Was pytanie i zadanie, czyli Wasze ulubione. Po pierwsze pytanie, czyli co Ken zbił dzisiaj w łazience i myślał, że będzie miał z tego powodu wielkie nieszczęście? Piszcie w komentarzach, czekamy, będziemy sprawdzać. Ach, no właśnie, piszcie w komentarzach, nawet ja zobaczę, czy widzieliście. A zadanie będzie następujące. Czy w tym roku byliście już w lesie? Klikajcie like, jeżeli tak. No i piszcie w komentarzach słowo las. Tylko te osoby, które wpiszą, będę wiedziała, że wiedzą, o co chodzi. No dobra, w takim razie to co? Będziemy widzieć się w kolejnym odcinku.
Moment, moment, ale oczywiście pamiętajcie jeszcze, żeby subskrybować kanał, żeby wiedzieć, kiedy jest następny odcinek. To bardzo ważne, żebyście wiedzieli, co będzie nas czekało i jaka przygoda w kolejnym odcinku.
To my z Wami się już żegnamy. Było nam bardzo miło. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Czekamy na Wasze odpowiedzi, lajki,
no i subskrypcje.
<laughs> To cześć, pa!